Akademia Nauk Stosowanych wraz z partnerem Powiatowym Urzędem Pracy zaprosiła na targi pracy i praktyk zawodowych zorganizowane w ramach szesnastego Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery. Akademia zagospodarowała dwa piętra auli, na których wystawiło się ponad trzydzieści podmiotów, które specjalnie na targi przygotowały ofertę. Dla organizatorów ważnym jest, by firmy i instytucje prezentujące swoją ofertę były dostosowane do obszarów edukacji, które oferuje A N S. Są to jednak głównie podmioty działające w Lesznie lub w najbliższym regionie. Targi to szansa dla studentów na nawiązanie kontaktów. Studenci mają bowiem do wyrobienia liczną ilość godzin praktyk i to pierwszy krok w kierunku praktycznego wykonywania zawodu. Kto jeszcze nie wie, w jakim kierunku pójść, mógł skorzystać z usług doradczyń zawodowych na co dzień pracujących w Powiatowym Urzędzie Pracy. Poza stoiskami na studentów i uczniów czekał wykład Kompetencje do przyszłości, jak czytać trendy i sygnały zmian oraz zajęcia warsztatowe.